Butelkowa, coś tam pokropuję. Liczę na to, że spadnie deszcz. A już Wam pokazuję, co u mnie się dzieje. Jeśli chodzi tutaj o ogród, o którym już mówiłem, o roślinki tutaj, drzewka owocowe. Wszystko podłożone gnojem, przysypane zrębką, opielone. Jeśli ktoś jest ze mną dłużej, to wie, że tutaj pomiędzy drzewkami były truskawki. Część na pewno padło, część gdzieś tam wychodzi pomału. Nie dosadzam, bo zbytnio mi na tym nie zależy. Plon był słaby, tym bardziej, że tu ciasno. Chcę trochę rozluźnić podwórko. Nie, nie spinam się, żeby ratować drzewka, czy na siłę je utrzymywać. Jeżeli coś nie rodzi, coś przysycha, albo po prostu nie rośnie, to wykopuję i w to miejsce póki co nic nie wsadzam, bo nie ma co. No i tak to wygląda. Świeża zrębka. Tutaj ten kawałek. Tam widzicie czosnek niedźwiedzi. Były posadzone dwie sadzonki. Zeszła tylko ta jedna, o drugiej nie widać, ale się nie przejmuję. Jedna to też dużo. A tutaj czosnek e, rośnie. Co ciekawe, to jest czosnek, e, który posadziłem teraz, a jest on z zeszłorocznych sadzonek. W zeszłym roku nie zebrałem wszystkich główek i w tym roku zaczęły mi wybijać, więc je wykopałem, podzieliłem na ząbki i wsadziłem no najwięcej tutaj, ale jest też w innych miejscach, więc tego czosnku w tym roku bardzo dużo. Sąsiadka dostała, no więc czekamy, aż będzie rósł. A tutaj o, wszystko, wszystko, wszystko zaspane. Trawka wygrabiona. Co prawda będę jeszcze raz ją wygrabiał, bo będę chciał wygrabić ją no tą suchą, tym, tymi specjalnymi grabiami. Nie pamiętam, jak one się nazywają. Wtedy też dosypę trochę ziemi i dosieję delikatnie świeżej trawy. Jeśli chodzi o pracę tutaj na tyłach ogrodu, na pewno płot do poprawy, tym bardziej w końcówce się cały urwał. Tutaj też jest urwany.
Więc na nowo trzeba będzie go przymocować. Zastanawiam się nad innym sposobem, bo wcześniej była konstrukcja nakręcona do drewnianego płota, do betonowego płota i do tego panele. No ale jedno, że wiatr wieje i bardzo buja, a drugie, że deski się porozsychały, powyrywały śruby albo odprysnął beton i dlatego wygląda to jak wygląda. Ale tym się nie przejmuję, póki co stoi, więc niech sobie tak stoi, a będzie więcej wolnego, to wtedy będę działał. To tutaj mamy tyły, wszystko poprzecinane. W szklarniach jeszcze siedzą kurczaki i kury, więc zbytnio się nic nie dzieje. W najbliższym czasie już się muszę za to wziąć, bo przed głównym sezonem chciałbym jeszcze coś zebrać, albo szpinak, albo rzodkiewkę. Przy moich zdolnościach na szpinak się nie wyrobię, bo bodajże dziewięćdziesiąt dni czas od siewu do zbioru. No, rzodkiewkę mam tą sześciotygodniową, osiemnastodniową, bo zwykła sześć tygodni, a ja mam tam osiemnastodniową, więc jeszcze raz albo dwa razy nawet by udało się rzodkiewę zebrać. To bym się cieszył. No, ale pierwsze co, to muszę tu pozbyć się kurczoków. Zobaczcie. Miały gniazdo. Nie niosły, nie niosły w ogóle jajek w gnieździe. Zawsze wchodziły w snopek. W ten, w który wchodziły, zabrałem, więc sobie znalazły drugi. I wchodzą tutaj, tutaj na tyły. Przez cały worek przechodzą i z tyłu jajka niosą. Muszę tu zrobić dziurę w tym worku, żeby te jajka powybierać. A kogut tutaj molestuje kurę. Ogólnie robi dobrą robotę, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent jajek zalężonych. Niedługo jakieś pierwsze kurczaki. Karzełka. Co prawda jeszcze żadna kwoka mi nie usiadła. No ale, znaczy karzełkowa, bo silkowe siedzą. No i pod silkowe też rzuciłem właśnie karzełkowe, a jeszcze odpaliłem inkubator i też tam chyba z dziesięć karzełkowych wrzuciłem. A tu kolejna rzecz. Rósł tutaj klon i dwa berberysy. Postanowiłem je wykopać. Zrobiło się dużo miejsca. Tam jeszcze straszny bałagan. Zrobiło się bardzo dużo miejsca. W to miejsce posadziłem już trzy czarne porzeczki i chcę jeszcze jedną na pieńku posadzić. I myślę o białej, bo smakuje mi.
Biała mi smakuje, a nie mam. Mamy jedną czerwoną, więc jeszcze jedna biała się, się przyda. I jeszcze będę musiał szukać miejsca na agresty, bo chcemy dwa albo trzy krzaki agrestu. Więc ptaki się nawołują. Sójka i sroki. E, więc jeszcze gdzieś muszę znaleźć miejsce na agrest. E, no i rozważam tu jeszcze wykopanie kamczatki. Zobaczymy jak w tym roku. Jeśli będzie owoc, to zostanie. Jeśli tego owocu nie będzie, to wtedy wyleci. E, bo rośnie tu już chyba pięć lat i zbytnio owoców nie ma. Boróweczka też już przycięta. Właściwie z owocowych mam wszystko przycięte. I jeżyna też. Jeżynka już puszcza ładne yy, liście. Więc yy, no, jeśli chodzi o tył, to teraz takich grubszych rzeczy yy, zostało mi przyciąć te tuje. Wszystkie nad płotem, co są. Zasypać je świeżą zrębką i to, co najgorsze, jest zrobione. I tak jak mówiłem, zostanie płot do poprawy z jednej, drugiej. I tyle. I zostają siewy. Jakieś tam sprzątanie, trochę może coś przekraszeruję. A tak to, tak to jest dobrze. Tutaj straszny bałagan. Wszystko, co mi na razie niepotrzebne, tu rzucam. E, ale też już przyszła pora, że trzeba będzie sprzątać. A przy okazji wam pokażę tutaj czosnaczek. <clears throat> Ten był wysadzony na jesieni i rośnie pięknie. Trochę go podlewam, trochę o niego tutaj dbam. A te donice, no kto mnie tam ogląda, to wie, dlaczego one tu są. Ponieważ pod spodem jest beton, więc i tak by mi nic nie urosło. A betonu nie chciałem kuć, bo jest dość gruby i jest tam pełno śmieci. Więc trzeba by znowu zamawiać kontener, żeby się tego pozbyć. Dlatego postanowiłem zrobić tutaj właśnie podwyższoną donicę na jakieś tam pierdółki, właśnie typu czosnek, typu sałata. W zeszłym roku W zeszłym roku rosły tu ogórki. Ogórki, bakłażany, właśnie sałata, pory, selery, jakaś papryka, pomidor koktajlowy mały. I tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. No, więc jeśli chodzi o ogród warzywny, warzywno-owocowy, na dzień dzisiejszy chyba tyle. W przyszłym tygodniu już biorę się za pierwsze siewy i też Wam to pokażę. A póki co taki krótki odcineczek, szybkie sprawozdanie, co, jak i dlaczego. I wszystkiego dobrego. Napiszcie, co tam u Was i wyczekujcie kolejnych filmików.